Witamy Rafała Forysia z Konfederacji Korony Polskiej.
Szczęść Boże.
Ja tylko dodam prezesa i twórcę portalu Rolnik Handluje. Portal promuje sprzedaż bezpośrednią od rolnika do konsumenta, co będzie istotne w naszym programie. I teraz przedstawiciel Grzegorza Brauna.
No tak, ale ja wiem, że pan słucha, ale nie chciałbym przerywać.
Bardzo proszę, Konfederacja Korony Polskiej.
Szanowni, szanowni,
Ja jestem przekonany o...
Panie pośle,
pro, proszę,
Przekon...
Konfederacja czekała do tej pory na głos.
Dobra, przepraszam.
Dobrze?
proszę prowadzącej słuchać.
Zaraz do pana wrócimy.
Tak. Ja bardzo dziękuję, szanowna pani redaktor, że w ogóle zaczął ten głos praktyk, rolnik, o tak ważnym temacie, który dotyczy bezpieczeństwa żywnościowego. Więc obowiązkiem, obowiązkiem rządu i państwa polskiego jest ochrona, ochrona gospodarstw, szczególnie rodzinnych. Szczególnie, że konstytucja tego wymaga, artykuł dwudziesty trzeci, że podstawą ustrojową państwa polskiego są rodzinne gospodarstwa. I tu mamy praktyków, rolników. Oni nie mają czasu zastanawiać się, czy jedna, czy druga opcja to naprawi. To jest ich obowiązek. I jak ja słyszę, że na Twitterze jest jakaś tam reakcja, no to może poczekajmy, jak jeszcze panowie z koalicji zatańczą w tańcach z gwiazdami w formie protestu czy czegoś tam, tak? Tu
Nie, to raczej
Bardzo
są
wasi
merytorycznie,
milionowe, są
kandydaci tam gdzieś byli.
bardzo merytoryczne.
milionowe kredyty, zobowiązania, których pan nie ma, a ma rolnik.
Hmm.
Rozumiesz pan? Ja z autopsji panu powiem, bo prowadziłem gospodarstwo rodzinne.
A skąd pan wie?
Ja prowadziłem gospodarstwo rodzinne.